Test Tura i Big Baga. Big Bag to będzie coś takiego. Wydaje się, że to jest e, producent polski. Robię to drugi raz. Za pierwszym razem się udało. Nie wiem, ile w środku jest. Drewno jest lekko wilgotne. Tur tutaj nie sugerować się tymi napisami, które na, są na tych elementach metalowych. Model tego to jest Hydramet. No i sprawdzamy, czy to w ogóle da radę. Na wolnych obrotach. No. Nie wiem, ile tu jest. Następnym razem naładuję trochę więcej. Ciągnik taki, podnośnik taki i Big Bag taki. Dzięki.